Ulubieńcami publiczności tegorocznego festiwalu okazała się grupa Efraim z Pleszewa.
Prosimy na scenę. Może przypomnę króciutko ich historię. Zespół Efraim powstał dwa lata temu. Teksty, które śpiewa zespół, układa przeważnie wokalista Sławomir Jenerowicz. Także muzykę Efraim komponuje i aranżuje sam.
Wybacz, Panie, nam. Umarli też chcą śpiewać, drzewa szumią nam. Pieśń daną z nieba, ciemność otacza nas. Ziemskiego istnienia, Panie, wysłuchaj nas. Umarli też chcą śpiewać. A przyjmij, Panie, nas. Parami pójdziemy do nieba, zwolna krokiem tak, by nie uciec od Twego spojrzenia. Wybacz grzechy nam. Dość tego cierpienia, Panie, wysłuchaj nas. Umarli też chcą śpiewać. A w ciemnej alei wołamy, Panie, byś wezwał do siebie, przebaczył nam. W ciemnej alei wołamy, Panie, byś wezwał do siebie. A Spojrzeć Panu w twarz, bo za życia nie spojrzałem. Czemu nie chcesz nas? Zerwij cień cierpienia, zmarnowany czas ziemskiego istnienia. Panie, wysłuchaj nas. Umarli też chcą śpiewać. A w ciemnej alei wołamy, Panie, byś wezwał do siebie, przebaczył nam. W ciemnej alei wołamy, Panie, byś wezwał do siebie.